Maseczkę na... Ale ja mam włosy. O, <laughs> się przestraszę. O! Tata! Hejka wszyscy, witajcie na moim kanale Patrycja S. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, robię swój self-care routine. Ogólnie to jest coś innego niż te ostatnie filmiki, które nagrywałam, ale postanowiłam, że to będzie dla mnie dobre i może zainspiruje trochę Was, żeby po prostu zrobić też sobie takie self-care day, ponieważ jest to ważne, żeby o siebie dbać nawet w takich czasach jak kwarantanna. <laughs> A więc po dzisiejszym filmiku możecie się spodziewać czegoś takiego jak Come Clean With Me, Come Stretch With Me. Będę sobie robić kąpiel, będę robić pazurki, będę robić maseczkę, czyli swoją jakby skincare routine, coś takiego. Będę na pewno, chcę wrócić do bullet journaling, <laughs> przez to, że przez ostatnie kilka miesięcy nie to, że nie miałam czasu, tylko chyba nie miałam motywacji, żeby po prostu wziąć te 10 minut codziennie, żeby coś sobie zaplanować, napisać, a tęsknię za tym, a więc dzisiaj do tego powracamy i wiem, dzisiaj jest 1 maja, więc szczęśliwego 1 maja. <laughs> Ale już zaplanuję na następny miesiąc, bo ja lubię to robić po kolei jakby, a więc nie chcę teraz zacząć i potem szybko nadrabiać wszystko, a więc zrobię dzisiaj na następny miesiąc już zacznę. Chcę sobie przeczytać książkę, obejrzeć film i zrobić taką miłą, fajną kolację, a więc <laughs> mam nadzieję, kochani, że ten filmik Wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o dużej łapce w górę, nie zapomnijcie subskrybować, komentować, bo odpisuję, czytuję na wszystkie i bez przedłużania zapraszam Was wszystkich na filmik.
Здесь так красиво, я перестаю дышать. Звуки на минимум, чтобы не мешать эти облака. Здесь так красиво, я перестаю дышать, дышать. Здесь так красиво, я перестаю дышать. Звуки на минимум, чтобы не мешать эти облака.
Okej, kochani, jak widzicie, już posprzątałam swój pokój. <laughs> Troszkę to był taki mały workout dla mnie, ale nie chcę wam pokazywać za dużo pokoju, ponieważ nieco dużo się tutaj zmieniło od ostatniego room tour, a dużo was chce zobaczyć room tour, a więc dlatego nie zdradzam żadnych sekretów. <laughs> Po prostu będziecie musieli poczekać na następny room tour, a mam w planach już bardzo, bardzo, w sensie, że już za nie krótko? Nie, za niedługo. O, mam w planach za niedługo to nagrać. A więc to zobaczycie wkrótce. Teraz już posprzątałam pokój i możemy przejść na następną partię tego self-care. Woo!
Oh, girls just wanna have fun. Some of them men think they freak just like we But no that.
For your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. And stay positive.